Nazywam się Heather. Przez lata myślałam, że moje małżeństwo jest stabilne, choć coraz częściej czułam, że coś między nami gaśnie. Gary był zajęty pracą, wracał zmęczony, a nasze życie intymne praktycznie zniknęło. Tłumaczyłam to stresem, rutyną, tym, że z czasem każda relacja się zmienia. Ale prawda była taka, że ja już dawno zaczęłam oddalać się od niego. Pamiętam ten dzień, który wszystko zniszczył. Pojechałam na spotkanie rodzinne, a Gary został w domu. Jak się później dowiedziałam, siedział w naszej sypialni i szukał długopisu. Wtedy zajrzał do mojej szuflady. Nigdy wcześniej tego nie robił, ufał mi bezgranicznie, ale tym razem znalazł coś, co wzbudziło jego podejrzenia – paczkę prezerwatyw. Ukrytą, częściowo otwartą. Od ośmiu lat małżeństwa nigdy ich nie używaliśmy. To jedno odkrycie wystarczyło, by w jego głowie zapaliła się czerwona lampka. Nie skonfrontował się ze mną od razu. Zamiast tego zrobił zdjęcie i w ciszy przygotowywał się na najgorsze. Kupił ukryte kamery i G P S do mojego auta. W ciągu kolejnych miesięcy śledził każdy mój krok. Sprawdzał, gdzie jeżdżę, co robię. Nagrywał wszystko, co działo się w domu. Przez pierwsze tygodnie nie znalazł niczego. Wracałam z pracy, gotowałam, czytałam książki. Dla niego wyglądało to normalnie, zwyczajnie. Wtedy prawie uwierzył, że się pomylił, ale jego niepokój nie znikał. Kilka miesięcy później ponownie otworzył moją szufladę. Zauważył, że kolejnej prezerwatywy brakuje. Tym razem od razu sięgnął po nagrania i tam zobaczył wszystko. Mnie i innego mężczyznę. W jego własnym domu, w naszej sypialni. Kiedy tego dnia wróciłam, czekał na mnie. Był spokojny, zbyt spokojny. Kazał mi usiąść i włączył nagranie. Zobaczyłam samą siebie na ekranie i poczułam, jak nogi uginają się pode mną. Próbowałam tłumaczyć. Mówiłam, że to pomyłka, że to zdarzyło się tylko raz. Ale w głębi duszy wiedziałam, że nie ma już odwrotu. Gary powiedział wtedy tylko jedno zdanie, które wciąż dźwięczy mi w głowie. To nie był błąd, Heather. To był wybór. Kazał mi się spakować i wyjść. Groził, że jeśli nie odejdę, pokażę nagranie wszystkim. Byłam przerażona, ale wiedziałam, że mówi serio. Spakowałam kilka rzeczy i wyszłam, zostawiając za sobą całe nasze życie. Następnego dnia zadzwonił do prawnika. Rozwód był szybki i prosty. Dom został jego. Wspólne pieniądze podzieliliśmy, ja nie walczyłam. Wiedziałam, że nie mam prawa. On zasługiwał na szczerość i miłość, a ja dałam mu tylko kłamstwa. Do dziś pamiętam jego spojrzenie, kiedy odkrył prawdę. To było spojrzenie człowieka, któremu ktoś odebrał wszystko, w co wierzył. Straciłam męża, przyjaciela i całe moje życie.
A wszystko przez własną decyzję, przez zdradę, której nie da się cofnąć. Jeśli chcesz poznać więcej prawdziwych historii zdrad, zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. Kolejne opowieści już wkrótce.